Na dworze słonko świeci, trawa rośnie, a na Summoner's Rift cisza i spokój. Wiewiórki biegają, motylki latają, węże pełzają, a Swain poluje. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na film dokumentalny pod tytułem Swain, ludożerca. Swain jest magiem, ptakiem, zabójcą i koneserem smaku. Nie jest taki jak inni magowie. Nie czeka na śmierć, on zjada żywcem. Ten potężny demon posiada zabójcze umiejętności, które pozwalają mu zjadać innych. Jego skille to pasywka, oddaje manę, gdy zjada ludzi, Q spowalnia i zjada ludzi, W zatrzymuje zja- i zjada ludzi, E zwiększa obrażenia i zjada ludzi, R zjada trzech ludzi naraz. Teraz, gdy już poznałeś podstawy Swaina, możemy przejść do walki. Na pierwszy rzut idzie Z, Władca Cieni. Z tym midlanerem wielu ma problemu, ale dla Swaina to jest ino przekąska. Harasujemy go E i Q cały czas aż do wbicia trzeciego poziomu. Gdy nam się uda go wbić, wrzucamy mu W pod nogi i później znowu Q i E. Dorzucamy do tego Ignite'a i zamiast pieczonego kurczaka mamy pieczonego Zeda. Kapishi? Po wbiciu szóstego poziomu musisz napalić się na niego jak kornik na szafę, musisz wbić od razu w niego jak w masło, wjedź w niego kombinacją W, E, Q, ulti i biegnij za nim, biegnij za nim, przyszedłeś tu po killa, a nie żeby go poharasować i tylko jego śmierć cię usatysfakcjonuje. Po takim wejściu smoka to już nawet nie będzie chciał do siebie podejść, a jeśli podejdzie, czeka go okrutna śmierć. A co się stanie, gdy nie możesz zabić przed wbiciem szóstego poziomu? Jesteś pipą, ale możesz wziąć blue i wtedy idziesz na wojnę. Ahri może się z ciebie śmiać, ale to ty będziesz się śmiał ostatni, zjadając ją. Czasami zdarza się, że na naszą linię przyjdzie dorodny okaz fidera pospolitego. Te zwierzęta zazwyczaj żyją samotnie i giną także samotnie. Niestety, ale Swainowi ciągle mało. Aby go w pełni zadowolić, musisz cały czas obserwować minimapę w poszukiwaniu dorodnych samców i samic. Akurat stopa schodzi i doskonały okaz, więc wyjdź mu naprzeciw. A teraz szybkie pytanko ze sto punktów. Co się stanie, gdy w krzakach spotka się kruk i lis? Pościg miłości. Baby, don't hurt me, don't hurt me, no more. Niestety inni nie chcą zaakceptować waszej miłości. Trudno. A tutaj ponownie widać Fiderus pospolitus. Widać, że się chłopak trochę zagubił, więc musicie mu wskazać drogę do swojego żołądka. W wolnych chwilach możecie wyskoczyć sobie na wspólne rozrywanie lisów. Niech każdy weźmie sobie kawałek. Czasami może się zdarzyć, że zwierzyna nam ucieknie. W końcu jesteśmy kruczym demonem, który chodzi o lasce. Ale nic straconego. Po pewnej chwili na pewno wyskoczy kolejna ofiara, którą łatwiej zjeść.
Podczas polowań zbiorowych zawsze bądź samcem alfa. Zjadaj wszystko, nie zostawiaj innym ni kęsa, ni kęsa, słyszysz? W końcu wataha podąża za tym, komu może spróbować podebrać jedzenie, ale jej się nigdy nie udaje. Pamiętajcie, im większa góra mięcha, tym lepiej. Swain jest zawsze głodny, a mając Ignite'a możesz pokusić się nawet na taki pasztet jak Mundo. Wejście samodzielne do bazy przeciwnika? Jasne, czemu nie, ale musisz mieć przynajmniej połowę tych itemów. Bez nich nic nie wskórasz. Z nimi wejdziesz, zrobisz masakrę na młodych, wyjdziesz. No może nie do końca wyjdziesz, ale gold jest gold, nie? Mimo że Swain jest drapieżnikiem, to nie znajduje się on na końcu łańcucha pokarmowego. W lasach Summoner's Rift czekają stwory, których nawet on się lęka. Pierwszym jest przedstawiciel gatunku Rybus rekinus, który śledzi Swaina i w jednej chwili rzuca go rekinom na pożarcie. Następna jest Syndra, uwodzicielska czarodziejka zniszczenia. O tak, Swain się nią zainteresował, by po chwili poznać na własnej skórze jej kulę zniszczenia. Fizz i Syndra są to zwierzęta, do których jako Swain nie możesz się nawet zbliżyć. Fizz to taka rybka z zębiskami, która zawsze ucieknie z sideł Swaina, by potem zaatakować ze zdwojoną mocą. Syndra natomiast oszałamia z odległości, by potem na spokojnie rozsadzić go od środka. Nie pomogą lata praktyki. Tak już po prostu jest, w naturze. Ewentualnie możesz kupić Zhonyę lub Quicksilver Sasha i próbować opóźnić swój zgon. A wy jak uważacie, Swain to drapieżnik czy nie? Nie zjedzcie mnie w komentarzach i do usłyszenia. Cześć.